Cześć, siemanko widzowie. Myślcie, że to jest zwykłe konto na Brawl Stars, ale nie, bo mam mega boxa do otworzenia. Mam, mam kilka rzeczy do pokazania. <clears throat> I żeby było takie szczęście jak wczoraj. Wczoraj opowiem wam, co się stało. Kurde, sześć, nic nie będzie. Szkoda, bo wczoraj dropnąłem dziesiątkę. I były trzy świecące się trójki. Z pierwszego wypadł ten oto stał power do Edgara. W drugim wypadł gaz, który mam na dziesiątej randze, a w trzecim, <clears throat> trzecim wypadł Otis. I naprawdę <clears throat> się cieszę. Zostało tak jak wcześniej, że, yy, że cztery postacie nie mam, tylko że wtedy, no wiecie. I jeszcze mam tą odznakę. Taką mam. I bardzo się z tego cieszę. Jak zdobyłem Otisa, znaczy <clears throat> Gasa, to były cztery zadania z Gasem. Z tego trzy zrobiłem, a jedno zostawiłem, bo nie ma żadnych moich znajomych i po prostu to zostawiłem. <clears throat> No i tak wygląda to. <clears throat> Jeszcze zaraz będę miał nagrodę za trzydzieści cztery minuty, bo zrobiłem wszystkie zadania. Najtrudniejsze było to zadaj chyba sto tysięcy punktów obrażeń. No, dostanę siedemdziesiąt żetonów. siedemnaście. I jeszcze mam się do pochwalenia. I już wybiorę tego Otisa. I tak. Tutaj mam to, to i to. <clears throat> Mam na maksymalne, tylko mi brakuje tego i tego. I właśnie w sklepie tym do, szyb- do prędkości. No czekajcie, prędkość już. Prędkość. Mam, mam prędkość już całą. Nie wiem, czy to na, na coś się nada, to druga prędkość. <clears throat> No ale mniejsza. No co ja mam jeszcze do powiedzenia? No, w porównaniu do tego, co było yy, Dwa lata temu w Brawl Starsie, trzy lata temu, co jest teraz, spraye są. Taki epicki krołek jest. Są emotki do skinów. Wcześniej nawet emotek nie było. Są... Nie no. W sumie tej skrzynki nie otworzę, bo zbieram. Nie było karnetów zadymiarskich trzy lata temu. <clears throat> No więc... No trochę się pozmieniało. Jeszcze nagram odcinek. Dzisiaj jak... Yy, jak zdobywam te siedemnaście żetonów. To nara, nara.